Dobra widzowie, Google Maps, tajemnice i ciekawostki czterdzieści dziewięć. Podobno jest mega, że tak powiem, yy, bardzo, że tak powiem, mroczny temat. Tak więc yy, przygotujcie się na jazdę. willextreme, bardzo fajny kanał, dajcie mu suba i ja już subskrybuję. Nawet dam wam link do filmiku, to jest mega dobry ziomek. Uuu. Sprawdźmy, co on tutaj ma nam do powiedzenia.
Cześć, ja jestem Willy i witam was w kolejnym odcinku Tajemnic i Ciekawostek z Google Maps. W dzisiejszym odcinku
Willy się nie pierdoli, od razu dał jakąś mroczną muzykę w tle. Tu stary coś będzie mega stary dziwnego.
pokażę wam ciekawostkę, która sprawi, że stracicie zaufanie do dosłownie każdej osoby, jaką znacie.
No to nieźle, tymczasem ja, gość, który ma zrytą psychę i jak mu ktoś rzuca y, maskotkę na scenę, to myśli, że będzie kamera w środku. I od tamtego czasu nie biorę żadnych rzeczy ze sceny, które mi ludzie wysyła dają, więc zajebiście, mega. Bo kiedyś mi ktoś powiedział, że może być na przykład kamera w, w pluszaku zrobiona. I ja już od teraz już nic nie biorę ze sceny.
Znajdujemy się na przedmieściach miasta Anchorage w stanie Alaska. Osiedle jak każde inne, nic specjalnie ciekawego. Osiedle wypełnione zwykłymi ludźmi, robiącymi zwykłe rzeczy, tak jak tutaj ten koleś.
Do czasu!
Ewidentnie on coś tutaj naprawia, jakieś
Nie, no myślę, że to jest właśnie jakiś taki typowy Tony Dripano z jakiegoś stanu Arizona. Jakiś taki właśnie mechanik dorabia sobie. Myślę, że na pewno te rzeczy, które ma tutaj jakaś wiertara, wkręcarka czy coś, myślę, że to są rzeczy, które na pewno nikomu nie zrobiłyby krzywdy.
narzędzia, deska. Można domyśleć się, że on się tym zajmuje zawodowo i jak spojrzymy sobie na jego przyczepę, to nawet zobaczymy nazwę jego strony internetowej.
O!
To jest właśnie ta strona internetowa. Widzimy tutaj, że faktycznie on zajmuje się różnymi usługami naprawczymi, budowlanymi.
O! No do...
Na dole tej strony możemy nawet znaleźć jego dane.
Jakiś ziomeczek.
Nazywa się on Israel Keyes. Ciekawe, co by się stało, jakbyśmy sobie go teraz wyszukali w Google. Israel Keyes, amerykański seryjny morderca, rabuś bankowy, włamywacz, podpalacz, porywacz, gwałciciel i nekrofil. Jeszcze tylko brakuje, żeby
What the fuck? Stary, ile tytułów mu przyznali, nie? Stary, czy jest coś, coś czego... Czy jest coś złego, czego nie zrobił ten człowiek? A myślałem, że to zwykły, prosty stolarz. No cóż, przykładny sąsiad.
był zoofilem i influencerem. Tak czy inaczej, ten koleś
Influencerem, no ta, jeszcze tego brakuje. Przykładny sąsiad. Nie wbił tylko na scenę. Bez hitu, racja, no. Czemu ty piszesz average Evron viewer? Ogarnij się, stary.
I, you know, I don't plan on being around a whole lot longer, but a really big concern to me is my kid's gonna be around. I, I don't want her to like type my name in the computer and have it pop up.
Za późno. Niestety, jak ktoś tym razem będzie chciał, że tak powiem, zrobić sobie wykończenie mieszkania, czy tam, nie wiem, schody do domu, no to sobie wpiszę jakiegoś znanego, dobrego stolarza, którego mogę mu polecić. Kogo polecasz? A, tutaj taki, taki ziomeczek.
to równie dobrze mógł być wasz ojciec.
No i twój stary.
Albo nawet wasza matka. W sumie zastanawialiście się kiedyś, czemu wasza matka trzyma tyle noży w szufladzie w kuchni? Przecież do zrobienia obiadu wystarczyłby jej jeden.
Podobnie jak wasza matka, Israel Keyes bardzo dobrze potrafił ukryć to, czym tak naprawdę się zajmuje przed rodziną i znajomymi. Można by nawet powiedzieć, że w jego ciele tak naprawdę żyły dwie kompletnie inne osoby.
Dwubiegunowa?
There is no one who knows me, or who has ever known me, who knows anything about me, really. They're gonna tell you something that does not line up with anything I tell you because I'm two different people, basically.
Damn.
How long have you been two different people?
<laughs> Long time. fourteen years.
To, co
Yo, ej, to jest popierdolone, stary, nie? Że gościu, wiesz, czternaście lat, stary, robił coś i nikt tego nie... nie... Ciekawią mnie takie, takie rzeczy, tacy ludzie. Jakby, wiadomo, to są źli ludzie i nie ma co ich podziwiać, ale myślę, że nie ma nic w tym złego, jeśli ktoś się fascynuje takimi, przy, takimi przypadkami, nie? Bo to, bo to jest ciekawe. To jest ciekawe. czternaście lat i nikt nie wiedział, że jest stolarzem. Ta, oni, stary, wiedzieli wszystko o nim, że jest, wiesz, że rabuje banki, stary, ale nie wiedzieli, że jest stary stolarzem i dopiero po czternastu latach się okazało, że ma firmę stolarską. To właśnie o to chodziło. On tak, ludzie będą wam mówić sprzeczne informacje, będą mówić, że zabijałem, że gwałciłem i tak dalej. A ja jestem tylko stolarzem, a oni o tym nie wiedzieli. Bruh, stop.
wielu innych seryjnych morderców, to to, jak bardzo był on przebiegły i nieprzewidywalny. Gdybyśmy go sobie na przykład porównali do takiego Kuby Rozpruwacza, to Kuba Rozpruwacz zabijał w Londynie, w dzielnicy Whitechapel. Jego ofiarami były prostytutki, a wszystkie zabójstwa odbywały się w godzinach nocnych, więc policja, mając te wszystkie dane, była w stanie stwierdzić, że te ofiary są powiązane.
Kurwo głupia. Okej. To morg, co wy gadacie? To jest zwykły człowiek. Nie, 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 co ja gadam? To jest przestępca, ale Morg jest zwykłym człowiekiem z Anglii, który próbuje sobie dorobić i jest kamieniarzem.
Natomiast Israel Keyes zabijał przez kilkanaście lat, a policja nawet nie zdawała sobie sprawy, że ma do czynienia z seryjnym mordercą. Pokażę wam teraz, w jaki sposób on był w stanie to osiągnąć na przykładzie jego jednego zabójstwa. On wsiadł do samolotu na Alasce w miejscowości Anchorage i poleciał tym samolotem aż do Chicago. Następnie w Chicago wynajął samochód, przejechał tutaj przez kilka stanów, aż wreszcie zatrzymał się w stanie Vermont i to właśnie tutaj zabił dwie kompletnie losowe osoby. By tego było jeszcze mało, to przy zabójstwie wykorzystał on broń, którą umieścił w tajnej skrytce dwa lata wcześniej. Potem,
Ło kurwa. Ej, to jest pojebane, stary. To jakiś, jakiś człowieku wielki łeb.
jak ich zamordował, pojechał do New Hampshire, pojechał do Maine, wrócił do stanu Vermont, potem wrócił do Chicago, wsiadł do samolotu, poleciał do Kalifornii, do San Francisco, znowu wsiadł do samolotu i wrócił na Alaskę.
O M G, stinky cheese, yikes. Ło.
czternaście tysięcy kilometrów pokonane tylko po to, żeby zabić dwie osoby.
A mi się wczoraj nie chciało iść po chipsy do Biedronki. Jeszcze wracając
Damn, stary, ale no, ja pierdolę.
do tej broni, która była umieszczona w tajnej skrytce, on miał takich tajnych skrytek wiele, one były rozmieszczone w różnych miejscach w Stanach Zjednoczonych, więc jak on się dostał do jakiegoś stanu, on nie musiał tej broni kupować, ani kraść, ani przemycać.
Czyli śladów nie, śladów nie, do, nie zostawiał po prostu w danym stanie, tylko miał już to przygotowane wcześniej. Ale co musi siedzieć, kurwa, ale co musi siedzieć w głowie takiego gościa? Na chuj on to zrobił w sumie. Jak dwie losowe osoby zajebał, stary, na chuj. Co on z tego miał? Nie wiem, jakiś dzi- Nie wiem, dla mnie zawsze brak motywu jest dla mnie popierdolony. Naj, najbardziej to, to jest dla mnie najbardziej pojebane, że ktoś nie ma jakiegoś takiego motywu. Zajawka? Nie, no właśnie ja bym był w stanie, wiecie, jakby jesteś w stanie zrozumieć, że ktoś coś zrobił, bo miał jakiś cel, tak? Nie wiem, był gościu, który był bogaty i nie wiem, chciał go obrabować, nie wiem. Wiadomo, że to są złe rzeczy, ale mówię, że jesteś w stanie jakby zrozumieć, czemu to zrobił. Ale tak stary jest pojebane, nie? Może sobie konia walił wtedy? <laughs> Zajebisty. Average five city player.
When I was a kid, I always used to dream that I'd find buried treasure, and I figured, well, if I can't find it, I might as well create it.
Niektórzy pewnie się teraz zastanawiają, w jaki sposób on został złapany.
Damn.
I prawda jest taka, że gdyby on kontynuował zabijanie w taki sposób, to prawdopodobnie nigdy nie zostałby złapany.
Niech zgadnę.
Ale
Pewnie raz mu się nie chciało zrobić takiego, wiecie, żeby aż tak zatrzeć ten i ten jeden raz przez to go pewnie złapali, kurwa. Jestem pewny, że coś w tym stylu, że wiecie, że, że kurwa na sto procent, bo tak samo ci najwięksi hakerzy robią stare jakieś pojebane rzeczy i zapominałem o jakimś... Czyli była taka sprawa, że gościu chyba zapomniał, kurwa, maila coś tam przelogować na, na coś tam i stary puścił jakiegoś maila, stary, i chuj. I go złapali, stary. Po iluś tam latach, kurwa, w ogóle, nie? Że coś tam w mailu chyba zrobił takiego, co wcześniej nie robił i chuj. Jeden błąd.
mu po prostu odjebało i znaczy odjebało, no technicznie mówiąc to mu odjebało już dawno temu, ale <laughs> chodzi mi o to, że w pewnym momencie przestał on zwracać uwagę na te wszystkie środki ostrożności i zamiast znowu polecieć na koniec kraju, żeby tam kogoś zabić, to on za swoją kolejną ofiarę wybrał osobę z tego samego miasta.
No właśnie, no.
Jakby tego było jeszcze mało, to, to nie było gdzieś tam na jakimś zadupiu w lesie. Nie, on wybrał sobie taką miejscówkę. Jaki szanujący się seryjny morderca pracuje w takim miejscu? Tak czy inaczej, za swoją
<laughs> Ja pierdolę. Otwarty teren, człowieku. Wszystko, nie?
ostatnią ofiarę Israel Keyes wybrał dziewczynę, która pracowała w tym kiosku z kawą. I tutaj
Ja pierdolę.
możecie zobaczyć, że na tym kiosku są kamery, więc on został uchwycony. Jest nagranie, które pokazuje moment, kiedy ona została przez niego uprowadzona.
Wow.
Potem na innym nagraniu zarejestrowano Zarejestrowano jego samochód, więc policja miała już jakiś punkt zaczepienia co do dalszych poszukiwań. Później, już po zabiciu tej dziewczyny, nasz seryjny
Stary gość, człowieku, to ja w G T R P myślę więcej nad odgrywaniem. Jak widzę... No już, już pokazuję. Tu. Tu ją uprowadził.
jest nagranie, które pokazuje moment, kiedy ona została przez niego uprowadzona. Potem na innym nagraniu zarejestrowano jego
Stary, ja w R P, ja w R P nie widzę kamer i bardziej się upewniam, czy są kamery, stary. A gościu podjeżdża, ma kamery z każdej strony, on tak. Nie no, git. Luz.
samochód, więc policja miała już jakiś punkt zaczepienia co do dalszych poszukiwań. Później, już po zabiciu tej dziewczyny, nasz seryjny morderca pojechał sobie na wakacje z rodziną i wydaje mi się, że na tych wakacjach przepierdolił dużo pieniędzy, dlatego że jak wrócił, to wziął jej kartę i próbował sobie wypłacać pieniądze z bankomatów w kilku
Jaki, to jest, jaki debil. Kartę nieżyjącej osoby wziął i próbował...
Stanach. Tam także został zarejestrowany na zdjęciach. On był wprawdzie zamaskowany, ale dzięki temu policja wiedziała, w jakim miejscu się znajduje. Ostatnia wypłata zdarzyła się w Teksasie i także w Teksasie został złapany. Podczas kontroli drogowej policjant zwrócił uwagę na to, że jego prawo jazdy jest z Alaski, więc postanowił, że przeszuka jego bagażnik i w tym bagażniku znalazł rzeczy należące do tej porwanej dziewczyny.
<laughs> Damn.
Israel Keyes had no remorse at all. He enjoyed what he did. He talked about enjoying what he did. He talked about, you know, had he not been caught, some of his future plans and what he would have done, which included continuing to do what he was doing, to kidnap and murder people.
If you want, I can give you arson in Texas. I burned a house down,
<laughs> O, a tam już, kurwa, jak już gadamy, to się trochę pofleksuje, nie?
but I want a cigar for it. <laughs>
Te przesłuchania są
What? Ej, dobra, to jest jakiś stary, jaki psychol, człowieku, ty, co jest grane? Nie wiem, tacy ludzie mnie przerażają, stary, nie? Bo ja się zawsze zastanawiam, jak idziesz po ulicy, nie? Ciekawe, ile, stary, mijasz takich ludzi, którzy na przykład są jacyś e, niezrównoważeni psychicznie i na przykład mogliby to zrobić. Albo na przykład, nie wiem, y, zrobili to, ale na przykład nie wiesz o tym, nie? To, to jest takie schizujące trochę, nie? Jakby rozkminianie czegoś takiego, ale czasami się zastanawiam, ile jakby, wiesz, ludzi mijasz na ulicach i którzy na przykład są tacy jak on, ale nigdy byś nie powiedział, nie? Zero, bo jeszcze żyjesz, stary, ale na przykład jak ta typiara była w tym kiosku, to tam, człowieku, przejeżdżało, stary, pewnie setki osób i też żyją. <laughs> I stary, pewnie nie wiedzieli nawet, że takie coś się stało, wiesz o co ci.
Momentami można odnieść wrażenie, że to F B I jest przez niego przesłuchiwane.
I told you from the get-go, before I told you where the freaking bodies were left, I told you that I didn't want the locals involved. And the first thing you do is make a big scene and do a big freaking archaeological dig right along Side of main road.
To wynikało oczywiście z tego, że F B I chciało się
Eee, fajnie, że może taki koleś całą zbrojownię kupić w Wal- Walmarcie bez żadnych badań ani niczego. No to jest akurat pojebane, nie? Ogólnie to jest pojebane, bo powinny być jakieś badania i tak dalej, nie? To na pewno akurat. Przeraża cię to, a żyjesz ze mną w chwilach relaksu, przeglądając zdjęcia z różnych scen zbrodni i czytając ich analizę i słuchając podcastów o mordercach przy malowaniu się. No to prawda, znaczy jakoś mnie to nie przeraża, że akurat cię to y, relaksuje, w sensie słuchanie, słuchanie jakichś tam podcastów o zabójcach, czy o, o przeglądanie jakichś tam... No ostatnio mi Zuza pokazuje gdzieś tam, bo robiła tam właśnie tą pracę na studia, bo ona tam ma kryminalistykę, jakąś tam chemię. Tam mi pokazywała jakiś dokument i tam mówi, o patrz, gościu tak zginął, a tam gościu stary leży i rozjebany głowa, cała rozjebana stary mózg i on mówi, no i tutaj gościu zrobił to w taki sposób i dzięki temu, że tak został przebadany, to wiedzieli, że on to zrobił tamto, a ja tak, aha, <laughs> ja pierdolę, co jest grane w ogóle? Wiecie, jakieś takie w ogóle, mm, to są takie profesjonalne dokumenty, które są gdzieś tam udostępnione, ten, yy, naukowe jakieś takie przykłady w ogóle, nie? Także, kurwa, pojebane, nie? Mówię, aha, dlaczego mi to pokazujesz o tej porze? Nienawidzę oglądać takich rzeczy w nocy, nie? Nienawidzę, nienawidzę takich rzeczy, kurwa, w, w nocy. Ona mi pokazuje, no patrz, a tutaj taki, pa, a tutaj w ogóle, patrz, tutaj widać resztki mózgu na ścianie. <laughs> Zajebiście, naprawdę, mega fajnie. Ja mówiłem widzowie, jak kiedyś zniknę, to pamiętajcie, gdzie szukać.
Jednym ze sposobów, jakie stosowało F B I na wyciągnięcie od niego informacji, było przekupywanie go żarciem, dlatego na tych wszystkich filmach możecie zobaczyć, że on ma kawę, jakieś McDonaldy, batony.
Eee. Nie, teraz nie ten.
Ja bym sobie wpierdolił teraz baton.
Czy oni mu po prostu podrzucali... <laughs> Co to było? Co to w ogóle było? Pa! Pa na tego batona.
Możecie zobaczyć, że on ma kawę, jakieś McDonaldy, batony.
<laughs>
Ja bym sobie wpierdolił teraz batona. Ciekawe, czy jakbym teraz na przykład poszedł na komisariat i powiedział, że jestem seryjnym zabójcą, to by mi dali jakieś fajne żarcie. Z innych ciekawych rzeczy to w trakcie jednego przesłuchania
Dobra, ale powiedzcie tak, o co chodzi Williemu i czemu to są Google Maps cieka- tajemnice i ciekawostki? Willy, coś się dzieje z tobą, stary, że takie, takie, <laughs> takie mroczne tematy zaznaczasz? Gdzie tu jest kurwa Google Maps, stary? Ostatnio oglądaliśmy jakiegoś gościa, który dupę pokazał i śmialiśmy się, stary, że żul jest w rowie, on tak. Tutaj mamy zabójcę, no i generalnie pogadamy sobie o nim.
udało mu się otworzyć kajdanki i próbował uciec. Został złapany, niestety nie znalazłem żadnego nagrania z tego wydarzenia, ale
No ja wiem, wiem, że na początku, ale mówię, że jest bardzo rozwinięty temat, nie?
mam nagranie z tego, jak to skomentował następnego dnia.
Żartuję sobie.
That, that stunt yesterday in the courtroom did not go over well. Um, well, with a lot of folks, not the least of which were the, uh, were the prosecutors.
With who?
And
Why are they afraid I'd actually get away? <laughs>
What's changed since yesterday?
uh, More handcuffs. I don't know.
Yeah. Well, what's So- changed for you, though?
Nothing. Possibly additional charges. <laughs>
Ja pierdolę, stary. Dlaczego ludzie się tak, dlaczego ludzie w ta, dlaczego ci ludzie się w taki sposób śmieją, stary, nie?
He wanted the death penalty and he wanted it fast. He wanted to avoid trials. He wanted to avoid publicity and media. Ultimately, he didn't want to sit in jail for a long period of time.
Ponieważ kara śmierci to jest coś, na co długo się czeka, tam jest dużo formalności, nie w każdym stanie nawet jest ona wymierzana, to on uznał, że jednak weźmie sprawy w swoje ręce, dokładnie mówiąc weźmie żyletkę w ręce, pociął się, dla pewności jeszcze się powiesił, no i w ten sposób zdechł. Po przeszukaniu jego celi pod jego łóżkiem znaleziono dwanaście rysunków, które zostały wykonane jego własną krwią. Na jednym z tych rysunków narysował on Bafometa, a na jedenastu pozostałych narysował czaszki, które prawdopodobnie symbolizowały jedenaście osób, które zostały przez niego zabite.
What?
Pod jedną z tych czaszek umieścił także napis „Jesteśmy jednością”.
Ło kurwa.
Poza rysunkami zostawił on także kartkę z jakimś poematem, którego nie chciało mi się czytać, więc wam nie powiem, co tam jest napisane. Jeszcze z takich nieoficjalnych źródeł to podobno zostawił gówno w kiblu. To by już było wszystko na dzisiaj.
Pamiątka na całe życie, kurwa. Pamiątka na całe życie. Ja pierdolę, zesrał się i odszedł z tego świata. No nieźle. Pojebany, nie? A komentarz? Dzisiaj będzie tylko jedna ciekawostka. Początkowo zakładałem, że zajmie mi ona dwie trzy minuty, ale temat na tyle mnie wciągnął, że wyszło mi prawie dziesięć. Nie chciało mi się już do tego na siłę dokładać innych mniejszych ciekawostek. Okej. Ej, f- ciekawy odcinek. Fajnie zrealizowany. Dajcie mu lajka, widzowie. Ej, wejdźcie, ej serio, ale dajcie mu lajka.